Tym razem na tapecie Łącznik Wiedeński, czyli nietypowa gra planszowa. Jeśli dysponujesz minutą, opowiem Ci na ten temat dwa słowa. Agenci C I A rozwiązują w trakcie zimnej wojny sprawy kryminalne. Zamieszany w nie jest wywiad sowiecki, zadanie nie jest banalne. Akcja rozgrywa się na terenie Austrii, Wiedeń to graczy destynacja. W telegraficznym skrócie nakreślę, jak wygląda sytuacja. Do rozegrania są cztery misje, które się ze sobą wiążą. Za ich rozwiązaniem tylko bystre umysły nadążą. Co jest ciekawe, nie ma tu decyzji dobrych i złych, ale każda ma konsekwencje. Kolejne misje pokazują rezultaty spowodowane przez graczy ingerencję. Do gry przydadzą się na pewno notes, długopis i sporo skupienia. Faktów, postaci i miejsc jest mnogość, to można stwierdzić bez wątpienia. Do obowiązków agentów należą śledzenie podejrzanych, przesłuchania czy prowokacje, studiowanie akt, łamanie szyfrów i inne wywiadowcze akcje. Gra wymaga połączenia z aplikacją na stronie podanej przez producenta. Rejestracja szybka, materiałów dodatkowych sporo, to może być dla opornych pewna zachęta. Klimat jest poważny, gęsty, ciężki, można powiedzieć momentami mroczny. Opisy sytuacji sugestywne i drastyczne, może być nimi zszokowany gracz młodszy. Wykonanie jest bez zarzutu, komponenty współgrają z klimatem, cenowo poniżej stu pięćdziesięciu plus inflacja można polecić zatem.